Witam Was serdecznie, MAX PAYNE PL przedstawia MotoGP 21, w tym odcinku Junior Team. Nagrywam ten odcinek bezpośrednio po transmisji z Grand Prix Silverstone i naprawdę liczyłem na Fabio Quartararo, który wygra ten wyścig i na to wskazuje naprawdę, że Fabio Quartararo w tym roku zgarnie tytuł mistrzowski. Ma najlepszą formę, naprawdę. Ja tutaj zauważyłem to, nawet na niego liczyłem. W jednych z odcinków też o tym powiedziałem, że na Fabio Quartararo liczę, że on wygra na Silverstone. No, naprawdę sporo jest wiadomości, informacji, na pewno w tym odcinku trochę o tym coś powiem. Także zaczynamy Grand Prix Ameryki Junior Team. Tym razem będzie to warunki deszczowe, ale jak można przypatrzyć, jakie ja miałem czasy, 23 miejsce, 6, 10, bardzo słabo mi szło. I już jesteśmy. 24 temperatura asfaltu, 19 powietrza, 17 prędkość wiatru. Może sobie troszkę odbiegnę od tematu i może powiem coś na temat hokeja, bo też się interesuję hokejem, oglądam i oglądałem ten turniej przedolimpijski, jeżeli chodzi o naszą reprezentację. Grali z Białorusią, ze Słowacją i z Austrią. To był taki turniej, żeby się dostać w roku 2022 do Olimpiady. Z Białorusią zrobili sensację, bo wygrali 1-0, gdzie już myśleli, no, mają duże szanse do Olimpiady, ile lat musieli czekać, żeby do tej Olimpiady się dostać, bo kiedyś Polacy chyba byli nawet w Olimpiadzie w hokeju na lodzie. To były takie lata, że my już na świecie nie było. I tutaj już się myślało, że naprawdę dobrze będą grać. Ale ze Słowacją, no niestety, przegrali 5-1. No, co tutaj można powiedzieć? Białoruś gra w elicie, Słowacja gra w elicie. No, Słowacja, jak pamiętam, chyba kilka lat temu nawet to znaczy się z Kanadą nawet potrafiła wygrać, więc co tutaj można było naprawdę myśleć sobie? Po prostu nam baty takie dali w hokeju, to jest elita, a my jesteśmy praktycznie w dywizji pierwszej B. Można powiedzieć, Polska to jest taka trzecia liga w hokeju na lodzie, a tutaj mierzyła się z Białorusią, która gra w elicie, ze Słowacją, która też gra w elicie i z Austriakami, którzy chyba grają w pierwszej dywizji pierwszej B i też baty nam dali, wygrali 4-1. Więc tutaj byliśmy raczej na tym turnieju przedolimpijskim, no potencjalnie najsłabszym państwem. No nic. Tak to czasem bywa, żeby hokej do przodu też poszedł, to też musiałby być naprawdę spory nakład pieniędzy na to, jeżeli chodzi o Polski Związek Hokeja na Lodzie. Dobra, ja tutaj sobie porozmawiałem o hokeju, ale teraz przechodzimy do MotoGP, bo też są ciekawe informacje na temat MotoGP.
Here we are then, live from the Moto3 class starting grid, where riders And engineers talking over those last few details before the race.
Mamy tutaj Akagiego na pozycji 9 i będziemy mieli tutaj naszą reprezentantkę Ariannę. Tak, ja też na nią liczę, żeby jej dobrze poszło. Dobra, niech oni jadą, ja będę podczas odcinka wszystko oczywiście o tym mówił. Takie informacje w sprawie całego Pit Beirera, bo on jest tutaj szefem z KTM-u. Tam słyszałem coś na temat Petrucciego, że będzie jeździł w Dakarze. No ciekaw jestem, jak Danilo Petrucci sobie poradzi w Dakarze, bo jednak Dakar to są takie wyścigi bardziej wytrzymałościowe. To są takie wyścigi, gdzie zawodnik musi nie tylko dobrze jeździć, panować nad motocyklem, mieć różną strategię, a jak mu się spierdzieli taki motocykl, musi sam po prostu naprawić. Dakar to są ciężkie wyścigi. Nie wiem, jak sobie poradzi Petrucci, ale na pewno będę chciał, raczej go będę tam obserwował. Zobaczymy, jak mu po prostu pójdzie. No, co do Jorge Martina na kwalifikacjach, no to mogę powiedzieć, że tutaj w Grand Prix Silverstone, no co do organizatorów, troszeczkę, tak że tak powiem, no trochę niedopracowanie, że tak powiem. Dopiero po 3 minutach, czy tam 3,5 minuty, dopiero ten czas, który Jorge Martin zrobił, no był dopiero skorygowany. Ale widziałem tę chwilę, kiedy Jorge Martin, już tam na live timing było pokazane, jak zrobił ten czas, podjechał do tego miejsca na torze tam, gdzie zawodnicy robią te próbne starty. Jak zaczynają wyścig, tam jest coś takiego, że na każdym torze w MotoGP jest taki odcinek, gdzie zawodnik po kwalifikacjach, jak robi, może sobie potrenować te próbne starty. I tam widziałem taki moment, kiedy Jorge Martin był koło Marqueza i Marquez mu tak trochę tak z niechęcią pogratulował, to było widać. Dobra, teraz zaczynamy. I Arianna. Będzie ona mnie ciekawić, jak ona tutaj pojedzie. Z kamery, myślę, telewizyjnej. No, troszkę szeroko, ale tam upada. Akagi wywalił się. Ale akcja. Akagi się wywalił. Arianna teraz. Jak doszło do tego upadku? No kurde, nie zauważyłem, bo bardziej byłem tutaj skupiony nad Arianną. No ale To są warunki deszczowe. Dobra, niech... O, ale tutaj kolejny upadek. Co tu? Ja się kręcę, co tu się dzieje? Arianna na 18 pozycji. Jeszcze będą tak upadać, więc Arianna będzie tutaj naprawdę dobra. Ja muszę zobaczyć pierwsza tutaj pozycja. Z tyłu. Nikt ją nie goni. Niestety Akagiego już nie ma na tym wyścigu. Fatalnie. Co do Akagiego, naprawdę fatalnie. Tutaj byłem bardziej rozgadany, że tak powiem, sytuacją, co się dzieje w MotoGP, a tutaj naprawdę coś się dzieje. Arianna dobrze pojechała, Akagi już jest po prostu out race. No niestety, tak się czasem zdarza. Widzę, że Akagi chyba w warunkach deszczowych sobie nie radzi, ale widzę też Acostę, który też tutaj glebnął i jest już przed Arianną. Propos Acosty też się tutaj wypowiem na ten temat, bo też oglądałem Grand Prix. No, wracając do tematu, Jorge Martin, no dopiero później w garażu usłyszał, że przestrzelił tą pierwszą, czy tam drugą szykanę. Naprawdę to było wręcz niemożliwe, żeby w pierwszych dwóch zakrętach już mieć 1,5 sekundy przewagi nad rywalami. Ja bym zrozumiał to, no gdyby ktoś jechał, nie wiem, na warunkach deszczu, to znaczy miałby opony na mokry asfalt, a ktoś by założył sliki, nie? To tak, to by 1,5 sekundy mógł tyle urwać, ale tutaj naprawdę tak troszkę zaskoczył. Co do wyścigu z klasy Moto3 wygrał Fenati. Świetna forma, naprawdę Fenatiego. Od początku do końca było widać, że Romano Fenati tutaj naprawdę coraz lepiej jeździ ten zawodnik, chociaż kilka miał tam kontrowersji, jak tutaj widać go teraz, Fenatiego. Ale jak widać, naprawdę dobry jest zawodnikiem, naprawdę. Tutaj no ma 60 parę teraz punktów do Acosty, trzecie miejsce w generalce. Ładnie. Antonelli był drugi, Foggia był trzeci, Guevara był czwarty, Suzuki był piąty, no Acosta był 11. Ale Acosta przydarzyło mu się naprawdę chyba uderzenie, bo jeździł naprawdę z takim rogiem. Było tak widać, jakby ten Acosta jeździł z takim bykiem, że tak powiem, bo ta osłona na hamulec mu się aż tak wygięła. I to było widać tak, jakby miał takiego roga z prawej strony. Taki KTM-owy byk z jednym rogiem. Byk z jednym rogiem. O, mógłbym tak nazwać. Acosta jechał jak byk z jednym rogiem.
Kolejne. Tutaj są informacje dotyczące też tego Andrea Dovizioso. Nie sądziłem, że on z powrotem wróci do Yamahy. W Aprilii mu nie szło, naprawdę Dowiemu, a tutaj już są informacje, że Dovizioso pojedzie w Petronasie i może to być na trasie San Marino. Naprawdę są te informacje bardzo ciekawe, bo ja korzystam z informacji na oficjalnej stronie MotoGP. Naprawdę, ja tutaj korzystam z tych informacji i tam są, że tak powiem, te informacje w 100% po prostu prawdziwe. To nie są takie, że tak jak było to w przypadku Rossiego, że już on tam będzie jechał w swoim zespole Aroma VR46 razem z Luką Marinem, a po prostu była ta konferencja prasowa i on ogłosił zakończenie kariery, czyli mogę powiedzieć, że trochę się dziennikarze pospieszyli przed po prostu ogłoszeniem tej informacji, co Valentino Rossi powie na konferencji prasowej. Kolejną taką sprawą to widziałem ten upadek samego Marc Marqueza razem z Martinem. No, to mogę powiedzieć, że incydent. To był incydent wyścigowy. No, ostatnio Marc Marquez widzę, że no, naprawdę ma pecha. Jeździ na limicie, przewraca się dużo. No, widzę, że naprawdę coś jest tam nie tak, naprawdę. Albo z motocyklem, albo naprawdę forma Marqueza nie jest aż taka dobra. Jakoś nie widzę go teraz w ogóle. Myślałem, że już będzie ten postęp od Grand Prix Niemiec, od Sachsenringu, kiedy Marquez wygrał ten wyścig. Już myślałem wtedy, że no Marquez wraca, a tu no jednak tego nie widać. Propos Vinalesa też mogę powiedzieć, że odbył on testy w Misano w Aprilii i prawdopodobnie zjawi się już w Aragonii. Vinales już będzie w Aragonii jechał. Naprawdę ciekawe są informacje na temat właśnie tego MotoGP. Dużo jest takich zmian. Nawet o Danim Pedrosie czytałem, że będzie chciał na jakiejś rundzie pojechać. W tym jeszcze roku. Jak na 10. pozycję, którą zajął, to naprawdę bardzo ładnie było w Red Bull Ring. No, co do Grand Prix Silverstone, to mogę powiedzieć, Fabio Quartararo ładnie. Rins.
Odpalił żółtą racę. No, ten zawodnik miał naprawdę dużo przejść. Naprawdę Rins. I upadków, i frustracji. Takie drugie miejsce myślę, że Rinsa podbuduje. Naprawdę, bo wygrał ze swoim rywalem, Mirem, to było zauważalne. No ładnie, ładnie tutaj się pokazuje. I Aleix Espargaro, Aprilia. Aprilia się poprawiła. Nawet komentatorzy mówili na temat Aprilii, że kilka kilometrów tylko na godzinę słabszy ten motocykl jest od Ducati. Więc tutaj naprawdę te Aprilki się poprawiły. Ale widziałem też Aleixa Espargaro, jak on podchodzi do wyścigu. Naprawdę, to jest, jak ktoś ogląda treningi, to w treningach mogę powiedzieć tak, że Aleix Espargaro jak zrobi dobre okrążenia, no to on rozmawia ze swoimi mechanikami, inżynierami. Tam to widać, że on z nimi tam rozmawia, naprawdę tam widać wszystko, że tam po prostu coś się dzieje w tym teamie, a niektórzy są tacy zawodnicy, że zrobią kilka kółek okrążeń, wchodzą do boksu, siadają na krzesło i piją tylko jakiś soczek i patrzą na alei w timing. Nie ma żadnej takiej rozmowy z mechanikami. A tutaj Aleix Espargaro kilka kółek zrobi, podchodzi do tych mechaników, inżynierów, rozmawia z nimi, co jest nie tak, albo i w ogóle, czy on dobrze skręca, czy on w ogóle dobry jest na prostych, dobre ma hamowanie w ogóle. To widać, że jest takie zaangażowanie tego zawodnika podczas jazdy. Myślę, że Aprilki do przodu pójdą, jeżeli chodzi o te motocykle, bo stawka jest naprawdę bardzo, bardzo wyrównana. Ale tutaj, wracając do wyścigu, tutaj widzę Ariannę, która tutaj walczy z Acostą i już jest 15. pozycja. Jak ona wygra z Acostą, to ona jest w zespole. Jak ona wygra z Acostą, to ona w moim zespole zostaje. Pedro Acosta razem z Arianną. Ale nie podpatrzałem, jak wchodzi w zakręty. Pedro Acosta, Arianna. Tak, bardzo blisko. Widać, że Acosta tutaj chyba wyprzedzi Sasakiego, ale nie. Tutaj, tutaj, tutaj ładnie weźmie go, weźmie go. Czyżby Arianna wyprzedziła Acostę? To jest niemożliwe. Ona zacieśnia zakręty na warunkach deszczowych. Tutaj, żeby chyba Acosta przegra. Arianna wygrała za Acostą. No nie mogę. Tutaj, tutaj, ładnie, ładnie. To jest ostatnie okrążenie.
While the riders complete their lap of honour, let's take a look at the final classification of the Moto3 race.
No nie wierzę, ona wygrała za Costą. Normalnie w ostatnim zakręcie wyprzedziła go. Z takim zawodnikiem wygrywać, nie no. Ja myślę, że po tym normalnie wyścigu to chyba zostanie w moim zespole to, co ona teraz zrobiła. No, zobaczymy, ile tutaj wywrotek było, bo tak nie przyuważyłem. Co tu się w ogóle działo. Lorenzo. To muszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Arianna. No, jednak ona spadła. Akagi. 3 pozycje na dół. Kontynuuję. 8. pozycja. Mocna. 8. pozycja, mocna. I kontynuujemy.
Hello from Austin. We're here in Texas, and in just a few minutes, we'll be bringing you the motor cameras now, taking us on a tour of their favourites for today's.
Dobra, ja może sobie z tego wyjdę, bo takie podsumowanie sobie zrobię a propos tego wyścigu. 14 miejsce. Ameryka. Acosta, co ja mówiłem, Akagi tutaj zawiódł mnie a propos wyścigu. Chyba jednak widzę, że warunki deszczowe Akagiemu nie sprzyjają. Mam podobnie jak on. Też nie lubię tych warunków, ale propos Arianny, w warunkach deszczowych potrafi jeździć. Co do Reala, to mogę powiedzieć, fajnie zobaczyć takich zawodników jak Doviego, Pedrozę, Cala Crutchlowa, no tych zawodników, którzy przecież jeszcze no, kilka lat temu doczarowali wręcz w MotoGP. Teraz fajnie jakby jeszcze Pedrosa był. No kto wie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak tam Dovizioso będzie miał tempo, jakie będzie miał czasy, bo ktoś tam obserwował jego konto na Instagramie i tam sprawdził, że Dovizioso wcale się nie obija, tylko jeździ. On jakiś uprawia sport, czy na rowerze, czy jednak crossowym. Naprawdę widać, że ten może zawodnik mieć naprawdę formę, ale z Aprilką, jak miał styczność, nie za bardzo to wyglądało. Yamaha? Na Yamaszce przecież jeździł jeszcze kilka lat temu. Także może być naprawdę jeszcze bardzo ciekawie do końca tego roku, także naprawdę fajnie było. Co do kariery, obawiam się Grand Prix Ameryki. Jak mi pójdzie podczas warunków deszczowych. Jak się podobało, łapa w górę, komentujcie. Do zobaczenia.